LOL to nie jest gra kreatywna, tylko jest to gra Riotu. I tak, wiadomo, Riot zrobił tę grę, ale dlaczego w ogóle kreatywność w lidze nie istnieje? Ba, nawet jest raczej karana i uznawana za trollpick. Ale w ogóle, skąd wziąłem pomysł na ten materiał, to ostatnio przeglądałem sobie YouTube'a i trafiłem na taki materiał kolegi. Dobry materiał, polecam każdemu, wpadnijcie, linka będziecie mieli na dole. Ważna rzecz jest taka, że nie podpierdalam mu kontentu, tylko po prostu najzwyczajniej w świecie rozszerzam jeden wątek, który on poruszał, bo on tam poruszał bardzo wiele wątków, a mnie bardzo trafił jeden punkt, który jak zacząłem nad nim myśleć, zdarza mi się to, no to pomyślałem, że będzie z tego dobry materiał. Dlaczego dzisiaj o kreatywności w Lidze Legend i dlaczego ona po prostu nie istnieje? I jedyne, co rozbudowywuje tak naprawdę kreatywność w LoLu, to to, że jesteśmy po prostu znacznie bardziej twardzi psychicznie.
Twarda bania i zaciśnięte pięści.
Jest to dość pogmatwane na początek, ale zacznijmy sobie od tego, że generalnie wszystkie te buildy, które dzisiaj gram i generalnie gram na tym kanale, są to buildy od was. Buildy od was, które zostawiacie na Discordzie. I nie jest to chamska reklama, choć oczywiście można by było tak powiedzieć. Ale często te buildy, oczywiście nikogo nie obrażając, bo widzów kocham ponad życie, no to są to raczej buildy śmieszne, są to raczej buildy kreatywne, są to raczej buildy często po prostu useless. No i kreatywność na tym kanale można powiedzieć, że jest na najwyższym poziomie i jest to peak content. Aczkolwiek z wygrywaniem te buildy bardzo często mają bardzo niewiele wspólnego. Wiadomo, jeśli moje życie polegałoby na tym, że mógłbym grać tyle gier w Ligę Legend, ile bym chciał, no to najprawdopodobniej wybrałbym ścieżkę grindowania yy, rangi i innych rzeczy. Bo musicie sobie uzmysłowić jedno. W życiu albo grindujecie rangę, albo gracie śmieszne buildy, bo te dwie rzeczy się w ogóle do siebie nie przyciągają. Tak jak mówiłem na początku, Liga Legend jest grą po prostu, gdzie to tak naprawdę Riot ustala, co ma być grane, a co nie ma być grane, a nasza kreatywność jest tu zupełnie niepotrzebna. Ludzie mało kreatywni w Lidze Legend będą sobie radzili znacznie lepiej od ludzi, którzy są kreatywni. Ja na przykład mam od was buildy, mam ich masę, no i staram się tak naprawdę na każdym streamie jakieś buildy ogrywać. No i prawda jest taka, że często te buildy nie domagają, mają parę problemów, ale czy to oznacza, że jestem złym graczem? No generalnie ja na przykład zdaję sobie z tego sprawę, że jestem złym graczem. Natomiast kiedy w moje ręce wpadnie build, który jest od widza, no i powiedzmy szczerze, że nie jest on taki trollowy, nie? No bo jest to raczej wtedy taki build jak na przykład jakiś Nocturne, który dzisiaj tutaj będzie, y, Udyr, y, ale też no są inne buildy, prawda?
no to raczej te gierki wygrywamy, co jest ciekawe. Wygrywamy te gierki i radzimy sobie bardzo, bardzo dobrze. Wiadomo, tutaj chodzi tylko i wyłącznie o czystą statystykę, bo jeżeli tak naprawdę byśmy się uparli, no to Ligę Legend można przyrównać do statystyki i nie do tego, że mamy skilla. No bo statystycznie rzecz biorąc, im więcej gier zagramy, tym prawdopodobieństwo na wygraną jest większe, tym prawdopodobieństwo na to, że będziemy mieli lepszego skilla też jest większe. Natomiast jeżeli na dwadzieścia buildów, które ja gram, albo gra po prostu osoba, która jest kreatywna, mamy pięć buildów totalnie kurwa O P i takich, które jakkolwiek wpisują się w metę i mamy piętnaście buildów wystrzelonych, testowanych i takich, które raczej nie działają. Prawdopodobieństwo tego, że te piętnaście gier będzie przegranych, jest znacznie większe. I ja wiem, że wy teraz możecie mówić, że ja tu tak płaczę i że mogę grać normalnymi buildami. Prawda? I nieprawda, bo nie będę grał normalnymi, bo szanuję sobie to, że chcę po prostu grać śmieszne, kreatywne buildy. To, że one są chujowe i R P ki, L P ki nie oddają, no to już jest co innego, że tak powiem. I to jest bardzo ważne, że w Lidze Legend musicie wiedzieć, co chcecie robić, a później to robić.
Wystarczy, że odpowiesz sobie na jedno zajebiście, ale to zajebiście ważne pytanie. Co lubię w życiu robić? A potem zacznij to robić.
Generalnie w życiu tak powinno być. No i ja w lidze wybrałem, że będę grał po prostu śmieszne buildy. Od was oczywiście. I to tyle. Ale zanim przejdziemy dalej, to jeszcze tylko muszę wam powiedzieć bardzo chamską reklamę, ponieważ wpadajcie na Kika, na Twitcha, na Discorda, gdzie bardzo wiele rzeczy się dzieje. I co? Tam właśnie też możecie zostawiać swoje buildy. Dziękuję, koniec chamskiej reklamy. No i musimy sobie powiedzieć szczerze, że no niestety, czy się chce, czy się nie chce, to jeśli jest się kreatywną personą, no to w lidze się raczej też ma twardą dupę. To jest, myślę, o tyle dobre, no bo często właśnie grając w lidze kreatywnymi buildami częściej się przegrywa. A uważam, że w Lidze Legend także poza tym, żeby być kreatywnym, a bardziej z kreatywnością, żeby grać dalej w Ligę Legend i po prostu nie odpaść, no to trzeba być mm, skazanym na to, że częściej będzie się przegrywać. Więc osoby, które nie lubią przegrywać, no to raczej, mm, powiedzmy sobie szczerze, nie jest dla nich granie śmiesznych buildów, ze względu na to, że te śmieszne buildy właśnie najczęściej wychodzi jedna gra na pięć, a pięć gier jest totalnie kurwa do kosza. No i tak to wygląda, niestety, więc tak jak mówił kolega tam w materiale, Liga Legend to jest trochę bardziej taka walka psychiczna z samym sobą. Ile możemy przegrać i ile w ogóle to nam może dać. No i to jest prawda, no bo grając samymi śmiesznymi buildami przez jakieś aktualnie pięć miesięcy, no to jak gorzej się czuję psychicznie, no to kurwa nie chcę się w ogóle grać tych buildów od was. I to nie, też nie dlatego, że was nie szanuję, tylko dlatego, że Wiem, że troszeczkę wysiłku psychicznego będę musiał włożyć w to, że najprawdopodobniej kolejny ranked albo jakiś tam mecz po prostu będzie przegrany. Jako ludzie nie za bardzo lubimy przegrywać, więc no wiecie, dostawanie w pierdolu co każdą grę nie jest najmilszą rzeczą, ale i tak to robię, bo uważam, że ilość fanu, którą teraz sobie, że tak powiem, dostarczam, jest większa od ilości tych negatywnych emocji, no bo wiecie, wiadomo, ostatecznym wynikiem jest wygrana albo przegrana meczu. I to jest ten taki fun slash dopamina, którą się, która się wydziela zawsze na koniec meczu. Ale w Lidze Legend można też znaleźć parę innych dopaminowych rzeczy, które, no wiecie, nie będą ostatecznie związane z wynikiem. Ja parę takich znalazłem, chociażby statystyki, chociażby testowanie właśnie tych nowych buildów, chociażby kreatywność, albo chociażby robienie z tego YouTube'a, bo myślę, że gdybym po prostu grał sobie w ligę, najprawdopodobniej grałbym normalne rzeczy, ale ponieważ robię to na YouTube'a, no to znalazłem sobie jakiś taki wytrych, żeby mm, mimo wszystko czerpać z tego ogromną przyjemność i tak jest. Ale jeżeli ktoś chce być kreatywny i grać w ligę, no to ja bym odradzał. Tak jak y, chyba kolega tam odradzał w tym materiale. Przepraszam, bo y, chwilę temu go oglądałem i też nie pamiętam jeden do jeden, y, a też jakoś bardzo często nie chcę powtarzać tego, co on powtarzał, bo uważam, że jego materiał był bardzo, bardzo dobry pod tym względem. Więc umówmy się, jeżeli chcecie grać w ligę, no to przede wszystkim grajcie to, co lubi Riot, grajcie to, co Riot propsuje, buffuje, to, co jest grane we sporcie, bo prawdopodobieństwo wygranej jest po prostu wyższe. No wiecie, ten win rate w tych największych i najróżniejszych rzeczach w stylu U G G czy jakichś tam innych profesorach i innych nie bierze się z dupy, jest to po prostu czysta statystyka. No jeżeli statystycznie jakaś postać ma pięćdziesiąt cztery procent win ratio, no to oznacza, że na wszystkich serwerach, czyli no w chuj jest tych graczy, ona raczej wygrywała częściej. Jeżeli natomiast jakaś postać ma czterdzieści procent win ratio, no to coś za tym idzie, tak? Więc te, te statystyki też są czymś, jeżeli chcecie wygrywać, co powinniście brać pod uwagę. Wiadomo, jest to bardzo wąskie wzięcie tego, że tak powiem, całego tematu mm, i rozpatrzenie go, ale myślę, że no tutaj właśnie taka, taka troszeczkę wąskość musi występować, że mimo wszystko ta gra, jaką jest LOL, jest grą czysto yy, matematyczną, że prawdopodobieństwo tego, że ileś musimy wygrać, ileś musimy przegrać, też istnieje. Tak jak kiedyś usłyszałem i widzowie się ze mnie śmiali, ale ja dalej to podtrzymuję, że trzydzieści procent gier trzeba wygrać, trzydzieści procent gier trzeba przegrać, a czterdzieści procent gier zależy tylko i wyłącznie od nas. No taka jest statystyka. No i ktoś do mnie mówi tak. No, czyli jak będę miał sto procent win ratio i w ogóle, no to będę miał siedemdziesiąt procent W R-a. No głupie to jest trochę podejście.
Ze względu na to, że ten win rate jest troszeczkę, no czego by nie mówić, nawet prosi nie grają w stu procentach clean. Poza tym każdy z nas w Lidze Legend, że tak powiem, jeszcze dochodzą kwestie tak zwanych teammateów. No i to, że my zagraliśmy dobrze i na sto procent i, że tak powiem, dajemy od siebie tyle win ratio, ile możemy, no to jeszcze nasi przeciwnicy tu są, tak? Czyli jeżeli mamy pięciu naszych, przepraszam, sojuszników, no i każdy z nas by zagrał na sto, wtedy jest wygrana. Jeżeli każdy z nas zagra na, powiedzmy, pięćdziesiąt, no to raczej jest przegrana. No i później są te gry właśnie pomiędzy, że my gramy i robimy dwadzieścia zero, y, ale nasz botlane robi zero dwadzieścia, no i tak naprawdę jesteśmy fifty fifty. No i tutaj już myślę, że można mówić o jakichś umiejętnościach, a bardziej o tym, czy ten botlane będzie mógł wyjść na plus, czy my będziemy, czy my zaczniemy intować. Jest bardzo, ale to bardzo wiele zmiennych, które sprawiają, że no tak naprawdę jest to nie do obliczenia, a statystyka jest tylko i wyłącznie narzędziem, y, ale narzędziem, które jest mimo wszystko skuteczne. No bo umówmy się, grind w tej grze też jest lepszy niż kreatywność. Tak generalnie rzecz biorąc, w Lidze Legend każda pojedyncza cecha, jaką może posiadać człowiek, jest lepsza od kreatywności. Akurat Liga Legend jakoś bardzo kreatywności nie propsuje. Mogę podać parę przykładów na swoim, że tak powiem, na swojej dupie, ponieważ ja sam z siebie lubię grać w ogóle postaciami wystrzelonymi, które nie powinny być i istnieć na różnych rolach. Jedną chociażby z takich postaci jest Quinn na dżungli, którą gram od trzech sezonów. No, czyli już jakieś, yy, chwilę, ile to jest? dwudziesty szósty, dwudziesty piąty, od dwa tysiące dwudziestego czwartego, czyli gram ją jakieś już dwa lata. Ile Quinn, że tak powiem, razy widzieliście na rankedzie na dżungli? No myślę, że na poważnych rangach praktycznie w ogóle. Wiem, że niektórzy z was będą nazywali to trolem, ja to nazywam kreatywnością i po prostu czerpaniu fanu. Kurwa, nie umiem mówić. W skrócie, że czerpiemy fan z gry. No i co? No i kolejnym takim przykładem, jaki bym mógł sobie podać, jest Singed na dżungli, który dzisiaj chyba też jest ogrywany generalnie przez widzów moich, jest bardzo lubiony na dżungli. No i generalnie każdą postać, którą sobie ogrywamy, mógłbym wrzucić na dżunglę i bardzo często wrzucałem. LeBlanc na dżungli i jak ktoś tym by kiedykolwiek wygrał na dżungli, no to ja osobiście zaklaszczę mu jajami. Dobra, nie zaklaszczę, bo jeszcze ktoś wygra i będzie przypał, ale generalnie jest to postać, no, która raczej, raczej win ratio wysokiego nie ma. No więc stąd moje najróżniejszego typu domniemania, że kreatywność w LoLu nie oddaje, nie istnieje i nie jest w ogóle opłacalna. Grajcie tym, co gra Riot, tym, co poleca Riot i tyle.
Yy, więc tak naprawdę, no tak jak de facto też jest taka rzecz, że mówi się, że w Lidze Legend prawdopodobieństwo na to, że, y, bo wiecie, jest coś takiego, że ilość kombinacji w Lidze Legend jest tak naprawdę niby no nieskończona. W sensie nie, że nieskończona, ale tam mamy stu siedemdziesięciu iluś czempionów teraz i niby z każdym z nich można by było zagrać na jakiejś, y, na każdej roli, no i że mm, jest bardzo dużo kombinacji możliwych, możliwy, możliwych grania kompów. Prawda jest taka, że w dzisiejszych czasach jest to raczej mała ilość kompów, bo każdy na A D carry gra A D carry, rzadko grają ludzie mage'ami, na midzie gramy midlanerami, wiadomo, są od-, odstrzały i ludzie, którzy są tak jak ja spierdoleni, ja to nazywam kreatywnością mimo wszystko. No i tacy ludzie też istnieją, ale ich jest mniej, więc myślę, że jeżeli byśmy mieli realnie liczyć, ile tak naprawdę postaci jest do czego i ile jest jakby możliwości grania, no to wiecie, jest to raczej więcej niż mniej. Też chociażby możemy sobie spojrzeć na pick rate, czyli na rzecz, która no pokazuje nam, jaki procent, jaka postać, jaki procent, jaką postacią się gra, tak? Yy, o tym też robiłem materiał, tylko troszeczkę pod innym kątem. No tutaj mia-, mamy chociażby M F K i Caitlyn, które mają po dwadzieścia procent pick rate'u, czyli jedną na pięć gier będziemy spotykali albo M F K, albo Caitlyn. I niektórzy powiedzą, no dobra, ale w moich meczach nie było Caitlyn przez czterdzieści gier. Oczywiście, że tak, ale mówię, to jest dalej statystyka, a statystyka to matematyka, a matematyka jest po prostu, jak to się mówi, brutalna. Tak samo jak brutalne jest to, że grając kreatywnie najprawdopodobniej będziecie częściej przegrywali niż wygrywali. No niestety, tak to jest. Y, I co? Chyba tyle tak naprawdę co do kreatywności i do tej całej, do tego całego tematu. Ja jeszcze tutaj muszę wam powiedzieć, że, y, podczas każdej gierki na końcu macie tier listę ustalaną co odcinek, jakie postacie są fajne z tych, które gramy, jakie są niefajne. Yy, I jeszcze mogę sobie chwilę pogadać, że tak powiem, na luzie przez te cztery minuty i tak raczej pozahaczać te wątki troszeczkę bardziej ogólnie. I musimy so-, muszę wam powiedzieć szczerze, że co do właśnie takich kreatywnych buildów, mm, i śmiesznych buildów, no to uważam, że ten Singed jest bardzo zabawny. Niestety nam nie wyszła, y, nie wyszła nam gierka tym Singedem, a szkoda. No niestety, tak to bywa. Troszeczkę się poczułem w pewnym momencie i zacząłem grać jak kupa. Też umówmy się, ja często nie gram tym Singedem na dżungli, ale, ale szanuję go i lubię go naprawdę, naprawdę ponad wszystko. I szkoda, szkoda, że, że stało się jak się stało. Generalnie widzowi, który podesłał builda, bardzo dziękuję. Y, ja wiem, że często wy mnie prosicie, żebym zagrał na jakiejś konkretnej linii postaciami. Ja po prostu idę tym do dżungli i wiem, że to pewnie dużo gorzej działa, działa niż byście chcieli, ale będę starał się to zmieniać, że po prostu grać to, co mówicie, czyli jak mówicie, żebym poszedł na bota, to żeby pójść na bota. Jak mówicie, żebym poszedł na dżunglę, to żebym poszedł na dżunglę, ale no mówię, czasami jakby wygrywa ze mną to, że chcę po prostu wszystkie czempiony sobie przetestować na dżungli.
Nie chce mi się robić serii od A do Z na dżungli, bo uważam, że to jest dość nudna seria i osiemnaście tysięcy razy już każdy ją przetestował. Więc wydaje mi się, że no tak to wygląda, a nie inaczej. Jeśli mimo wszystko byście chcieli, no to możecie dać znać w komentarzu. Możecie też w ogóle dać znać w komentarzu, co sądzicie o kreatywności w Lidze Legend, czy ona występuje, czy nie występuje, czy ludzie, którzy mają kreatywność i do, zachodzą niżej, czy wyżej, yy, czy tam coś takiego. Wiadomo, też nie wziąłem jednego pod uwagę, no że tutaj osoby mogą być w jakiś, w jakiś sposób kreatywne, na przykład gracie ciągle Singedem na dżungli, nie? No i wbijacie wyższą rangę, no i czy jest to kreatywność? No jest, no bo Singedem się nie gra na dżungli, czyli, czyli robicie coś kreatywnego, wychodzi, wychodzicie poza jakieś schematy, ale go tepekujecie, więc też tak nie wiem, czy to bym nazwał kreatywnością. No mimo wszystko chyba bym nazwał to kreatywnością. No bo na przykład jak Sylas dostaje buffy na dżunglę, a jak wiadomo było ich trochę i też nerfów było trochę, no to to nie jest, że tak powiem, bycie kreatywnym, bo on dostał po prostu gigabuffy. Teraz tak samo było z Malphitem. Jak Malphite dostał gigabuffy na dżunglę, no to granie Malphitem na dżungli nie jest jakieś kreatywne. Bycie kreatywnym poniekąd jest wymyślaniem nowych buildów, jest poniekąd graniem tym, czym nikt inny nie gra na dżungli. No i mniej więcej polega to na tym, że jeżeli taki Malphite jest grany na dżungli, no to nie ma możliwości na kreatywność w tym wypadku. No chyba że ktoś, każdy też rozumie inaczej kreatywność. Że może na przykład granie na dżungli Malphitem to nie jest kreatywne, jak się idzie tylko pod A P, a jak się już idzie pod tanka albo pod atak speeda, to już jest kreatywne. W sumie jakby na to tak spojrzeć, no to trochę coś w tym jest, że to będzie jakoś tam kreatywne, no i też to będzie mm, inaczej na pewno wyglądało. Kurde, w sumie może tak powinienem zrobić, że tak de facto no to granie Malphitem na dżungli nie jest kreatywne, ale build jest kreatywny. No właśnie, i tutaj pytanie, bo tu w sumie można by było zrobić też odgraniczenie, że kreatywność postaciowa, a kreatywność buildowa. Kurwa, jak się nad tym zastanawiam i tak coraz dłużej nad tym dubię, to tu jest tak naprawdę coraz więcej możliwości. No bo też by można było robić rozgraniczenia buildowe yy, i rolowe. I postaciowe w sumie jeszcze. No bo na przykład, czy granie generalnie na przykład, yy, no tak jak już mówiłem, M F-ką to jest yy, kreatywność na bocie? No nie jest. Ale czy granie M F-ką na dżungli pod A P jest jakąś kreatywnością? Oczywiście, że jest. Więc jest to kwestia bardzo, że tak powiem, indywidualna. I w sumie to Chyba już nie chcę tego nagrywać, bo jak tak się zastanawiam, to coraz więcej rzeczy mi wpada do głowy, a ten materiał powinien być krótszy niż dłuższy i powinien mieć jakiś watch time. <laughs> Nie, żebym chciał z tego zarobić, ale wiecie, o co chodzi. Są takie spicy ilości minut, które są lepsze i gorsze. I ja wolę te lepsze. Więc się żegnam. Wpadajcie na Discorda, dawajcie lajka, suba mi i koledze, od którego podpierdoliłem trochę kontentu. I bardzo dziękuję, trzymajcie się, do zobaczenia na transmisjach i na kanale. Cześć, cześć.